W środę dwudziestego szóstego września dwa tysiące osiemnastego roku rozpoczęto prace wiertnicze związane z poszukiwaniem wód termalnych w Lądku Zdroju.
Niewątpliwie jest to mój osobisty wielki sukces. Dzisiejszy dzień jest jednym z najpiękniejszych dni w moim życiu. Marzenia mają szansę się spełnić, pod warunkiem, że mamy odwagę je realizować.
Gośćmi uroczystości byli między innymi minister Michał Dworczyk, główny geolog kraju profesor Mariusz Orion Jędrysek oraz opiekun projektu profesor Wojciech Ciężkowski. Przypomnijmy, dwudziestego szóstego września dwa tysiące siedemnastego roku w Ministerstwie Ochrony Środowiska w Warszawie burmistrz Lądka Zdroju podpisał umowę na dotację celową na rozpoznanie możliwości wykorzystania zasobów geotermalnych. Kwota otrzymanego dofinansowania to blisko dziewiętnaście milionów złotych.
Ten odwiert, jeżeli sprawdzą się prognozy, będzie mógł, a właściwie woda z niego będzie mogła ogrzać Lądek Zdrój i okolice. To jest wielka szansa dla mieszkańców na, dla poprawy komfortu ich życia.
Myślę, że to jest wielka data dla Lądka, dla całego powiatu kłodzkiego i całego Dolnego Śląska i Sudetów przede wszystkim, bo jest to pierwszy tego typu odwiert w Sudetach geotermalny, badawczy, w którym mamy zamiar znaleźć ciepło. Ciepło, które ma docelowo posłużyć likwidacji niskiej emisji, redukcji C O dwa i powodować, że nasze uzdrowisko, nasz kurort, który ma siedemset siedemdziesiąt siedem lat w tym roku, przestanie smrodzić zimą.
Wykorzystanie energii geotermalnej jest bardzo istotnym elementem w rozwoju całego kraju. Nie wszędzie możemy wykorzystać tą energię, nie wszędzie są zasoby. No tu mamy to szczęście i miejmy nadzieję, że efekty wiercenia nam to potwierdzą i będzie się dało zagospodarować tą energię w sposób taki użyteczny, z korzyścią dla wszystkich, dla mieszkańców, no bo to poprawa jakości powietrza, bo to możliwość wiel-, wielokrotnego zagospodarowania w różnych dziedzinach, no przede wszystkim właśnie w energetyce. Jeżeli parametry wiercenia to potwierdzą, za co gorąco trzymamy kciuki i mamy nadzieję, że tak będzie.
Wkład pana burmistrza jest nieoceniony i bez przesady powiem, że gdyby nie on i jego działania, to przedsięwzięcie by nie doszło do skutku. Z kolegami byliśmy autorami projektu tego przedsięwzięcia, natomiast wiele kroków, o których mówił burmistrz, rzeczywiście zdecydowało, że to y, całe przedsięwzięcie ma wielu ojców.
Środki uzyskane z funduszu geologicznego w stu procentach pokrywają całą inwestycję, która której koszt ma się zamknąć w osiemnaście przecinek osiem miliona złotych. Gmina w tym momencie nie wydaje ani złotówki, to jest wszystko w stu procentach dotowane przez Ministerstwo Środowiska. Miejmy nadzieję, że ta inwestycja będzie jednym z tych, które rozpoczną w Polsce badania, ale działania też w kierunku odnawialnych źródeł energii, które tak bardzo są nam potrzebne. W sytuacji, gdy na przykład nasz region tutaj Dolnego Śląska, zwłaszcza byłego województwa wałbrzyskiego, był historycznie związany z wydobyciem i paleniem węgla. No, niska emisja, tak jak mówię, redukcja C O dwa i wszystko, co z tym związane, tak na topie teraz na całym świecie, a zwłaszcza w Polsce, jest na tyle aktualne, że właśnie pozyskane środki, mam nadzieję, że będą działać do tego, żeby temu przeciwdziałać.
Energia geotermalna to przede wszystkim ciepłownictwo. Na to zawsze liczymy, jeżeli e, są takie realizowane wiercenia, no tym kluczowym sektorem jest ciepłownictwo. Taka jest potrzeba, żeby w tym sektorze ciepłowniczym ją wykorzystać. Ale energia geotermalna to także szeroko pojęta balneologia, co tutaj w Lądku dobrze wiemy, bo te wody są wykorzystywane już w tym celu. To także rekreacja, więc korzyść dla, taka społeczna dla mieszkańców. E, I także przyciąganie turystów, chociaż znowu tutaj też wiemy, że ma, jesteśmy w rejonie turystycznym, pięknym rejonie ziemi lądeckiej. Mamy nadzieję, że ta geotermia jeszcze bardziej przyczyni się do rozwoju regionu, że zachęci ludzi do przyjeżdżania tutaj, do korzystania z tego bogactwa właśnie wód geotermalnych.
Proces wiercenia związany z wynoszeniem tego urobku na, na sita. Po zwierceniu odcinka dziewięciu metrów odkręcamy się graniatką, dodajemy e, następną przedłużkę, czyli kawałek rury płuczkowej, przykręcamy się i, i następne. I tak co dziewięć metrów dodajemy kawałka i, i aż, aż do, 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 do końca. To, tak to w skrócie wygląda.
Trochę tych rur chyba będziecie musieli tutaj nałożyć, bo była mowa o odwiercie, który może sięgnąć nawet dwóch i pół kilometra.
E, tak dok- dokładnie jesteśmy przygotowani na to. Mamy dwa boksy z rurami płuczkowymi, także jesteśmy na to przygotowani. Rur nam, nie, rur nam na pewno nie braknie.
Już za kilka miesięcy dowiemy się, jakimi zasobami geotermalnymi będzie dysponować miasto.